Y el mar, espejo de mi corazón, las veces que me ha visto llorar la perfidia de tu amor.
Zauważyłem przede wszystkim, że kultura latynoska ma bardzo wiele wspólnego z kulturą słowiańską i to najbardziej mi się podoba, bo jest spontaniczna. Jest ciepła i spontaniczna. I ceni się tam to, co jest najważniejsze, czyli piękny śpiew, piękne kobiety, piękne krajobrazy, czyli wszystko to, co jest potrzebne do, ży- do życia po prostu. A przy okazji w muzyce latynoskiej jeszcze ostało się poszanowanie dla melodii, co w dzisiejszej muzyce jest już coraz rzadziej spotykane, a bardzo szkoda. Oby jak najczęściej. Ja myślę, że ludziom tak naprawdę potrzeba takiej muzyki, znaczy w ogóle każdej muzyki, w ogóle każdej kultury. Potrzeba. Z kulturą, jak wiadomo, ostatnio za dobrze nie jest, yy, zwłaszcza z jakimś poszanowaniem dla sztuki. No i myślę, że, że każda forma, która prowadzi do, do, do przybliżenia jakiejś twórczości, yy, jest dobra, może, może, może jakoś zaowocować.